Moi drodzy, na tą okazję założyłam właśnie koszulę. Dokładnie wczoraj, 8 lipca 2024, w moim kanale pojawiła się magiczna liczba 100 subskrypcji. Przejdźmy do dzisiejszego tematu odcinka. Wielki, wiekopomny, pierwszy w historii tego kanału special 100 subskrypcji. Bęk, kurde. Ej! W tym momencie minął mnie Google Street View. Tutaj jechało. Przygotowałam parę takich klasyków. Klasyczki. Radość i spełnienie, że mogę to nagrywać. Dzisiaj się przeteleportowaliśmy do kuchni na pierwszy cinnamon. Weźmiemy sobie gdzieś tak tyle. Ej, wpadło mi tu do wody, fuj.
Nice.
Wzięłam łyk wody i myślałam, że jak sobie to rozpuszczę w buzi i połknę, będzie lepiej, ale od razu poczułam, że szczerze, było <laughs> strasznie obrzydliwe. Dobra, kolejny challenge jest to kamerki na mordę challenge. Wydaje mi się, że nie ma co przedłużać. Nie byłoby, jakbym siebie w ogóle widziała, a siebie nie widzę. Ja pierdolę, no nie mogę z tym kotem. No, musiałam tego kocura. Zacznijmy sobie gdzieś tu od ucha. Dobra. O! A! A! O! O! Dobra, klamerki zdjęte. Powiem wam, że challenge cięższy, niż się wydaje, o wiele. Łącznie 13 klamerek miałam przypiętych na swojej twarzy. Czy to dużo, mało? Nie wiem. Dla mnie to było bardzo, bardzo bolesne. Wiem, żebym mogła jeszcze więcej gdzieś je umieścić i przeżyć ten ból, ale już mi się robiło troszkę słabo, ale to chyba bardziej przez to, że jest tak ciepło. Lepiej byłoby na pewno, gdyby mi ktoś te klamerki przypinał, bo tak to się jeszcze musiałam skupiać, żeby gdzieś się tutaj wpiąć. Ale challenge no po prostu trudniejszy, niż się wydaje. Wiecie, wszystko mi zaczęło palić po prostu, boleć i nie dość, że mi się jeszcze słabo robiło, to jeszcze mi zaczęły łzy lecieć z bólu, więc stwierdziłam, że dobra, stop, bo to są moje pierwsze styczności z challenge'em, że jeszcze do tego challenge'u kiedyś wrócę, aby spróbować zmieścić jak najwięcej tych klamerek. Kolejny challenge za nami, let's go! Jesteśmy przy kolejnym wyzwaniu, nagrywam jak coś przednią kamerą, bo w tym wyzwaniu muszę też siebie widzieć. Nie skwaś się challenge.
No jest coś takiego na pewno. I mam tutaj tak, witaminę C z KFD. <laughs> Nie, nie jest żadne produkowanie czy coś. To jest witamina C w proszku. Tu musicie mi po prostu zaufać na słowo, ale jest to samo w sobie kwaśne. To troszkę cytrynki, kapkę. Już jest tu zaczęte jabłko. Mega dziwny nie skwaśnie challenge, bo są tu mega dziwne produkty, bo nie macie takie wytyfy. Ale tak, więc mamy kwaśny proszek, cytrynę do tego, sobie wymieszamy i do przegryzienia kwaśne jabłko, które już jest zaczęte, bo musiałam sprawdzić, czy faktycznie jest kwaśne, ale za każde skwaszenie jest dodatkowa minuta w następnym challenge'u. A o co chodzi, no to musicie zobaczyć, jaki będzie następny challenge. Dobra, jesteście tutaj niżej, żeby było widać wszystko elegancko, co ja tutaj robię, żeby nie było. Bo tyle to jest jedna porcja. Jak widzicie, będzie to chyba... O. Dobra, dajemy tyle. Dobra, jeszcze troszkę sobie damy, więc... Zdrowie. Kurde, lekką minę taką zrobiłam. Nie, bo to jest stypa. Dobra. O shit. O, chyba teraz czwarty albo trzeci raz. Zostawiał tu strasznie dziwny posmak po prostu. Załóżmy sobie takie 5, 6, dobra, dajmy 6 razy, bo wydaje mi się, że nie zdałam tego testu, żeby się nie skwasić, więc dajemy sobie 6 dodatkowych minut. Ale minut do czego? O co mi chodzi tak naprawdę? Jak widzicie, podstawę mam zrobione. Są to oczywiście kostki lodu. Temperatura najzimniejsza. Jak już możecie się domyśleć, będzie to oczywiście zimna wanna. Chodzi z tymi dodatkowymi 6 minutami, które mamy z poprzedniego wyzwania. Od momentu, w którym zacznie mi już być faktycznie zimno i już będzie mi bardzo, bardzo niekomfortowo, od tego momentu będą jeszcze dodatkowe 6 minut doliczane. Zobaczymy, czy wytrzymam, bo wiadomo, z głową wszystko, nic na siłę. No i co? Widzimy się już w wodzie. Dobra, ta woda jest faktycznie zimna. Myślę, że można zaczynać. Czas start. Nie było. Dobra, ogólnie już jest troszkę lepiej. Na początku nic nie mówiłam, żeby po prostu złapać oddech. I co prawda kąpię się codziennie w zimnej wodzie, no ale jest to prysznic szybki. To jest jakby zimne prysznice to jest level niżej jednak niż taka zimna wanna, totalnie. No już się zaczyna lekko trząść. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Kurde, jest ciężej niż zazwyczaj, jakoś jest, i nie, <laughs> strasznie się trzęsę, więc w tym momencie włączam minutnik. Włączam minutnik na 6 minut, bo już jest ciężko, już jest ciężko. Spokojnie, muszę się wyciszyć. Jejku, ale się trzęsę. Gdybym sobie robiła takie morsowanie, już bym wyszła, bo już jest, przekroczyłam ten próg, gdzie jest niekomfortowo i nie powinno się ogólnie tak trzymać. Pamiętajcie, że nawet jeżeli po 2 minutach jest już ciężko, to wychodzi, w sensie oczywiście jeżeli robicie to tak, jak się powinno robić. Jeżeli robicie challenge na YouTube jak ja, no to trzymacie jak najdłużej, dopóki nie zemdlejecie, nie przyjedzie po was karetka. Słuchajcie własnego ciała, tak jak już macie drgawki i już jest niekomfortowo, po prostu czujecie to, wychodzicie, nawet jeżeli minęła minuta przykładowo, to nigdy nie jest to warte. I pamiętajcie, to wszystko z głową, chyba że robicie challenge na YouTubie i jesteście debilami jak ja. Chwilę przytrzymałam, żeby na kolana też poszło. A i teraz idziemy w dół. Jest bardzo nieprzyjemne to. Nie powtarzajcie tego, nie. Widzimy się za chwilę. W końcu przynajmniej włosy umyłam. Powiem wam, że fajny challenge, bo w końcu się umyłam. Było ciężko, musiałam zrobić sobie ciepły prysznic, żeby trochę przywrócić temperaturę, bo miałam normalnie drgawki. Także pamiętajcie, z głową takie rzeczy róbcie, jeżeli chcecie się sprawdzić. Oczywiście wszystko z głową, ale polecam wam to, bo jest to bardzo, bardzo fajne doświadczenie, bardzo korzystnie to wpływa na ciało. Myślę, że możemy zakończyć na tym. Śmiało podsyłajcie w komentarzach jakieś swoje challenge, które mam wykonać. Dziękuję jeszcze raz za 100 subskrypcji. Jeszcze przypominam, że na moim TikToku trwa właśnie daily przez 69 dni. Chcecie się pośmiać i scringe'ować, to wbijajcie właśnie tam. Ja wam życzę miłego dzionka bądź wieczorku. Całuski dla was, trzymajcie się ciepło. Bam!